Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w kolej... w kolejnym filmie na moim kanale. Trzeci odcinek tych botów, tym razem jest PiwBot, była Eevee, wcześniej był BoyBot, teraz jest ten PiwDBot, właśnie. W następnych odcinkach będzie jeszcze ten Teambot, Wheelbot i zobaczymy, coś z tym będzie dalej. Także jeżeli chcecie, to zostawcie teraz łapkę w górę, będę wiedział, że chcecie więcej takich serii. A teraz lecimy. Zezwalaj. Jak masz na imię? Jak masz na imię? Sorry za kolejne cięcie, ale zawsze jak nagrywam, to ktoś mi wchodzi do pokoju. Jak nic nie nagrywam, jest spokój, cisza. Tylko zaczynam. Co pięć sekund, dokładnie co pięć sekund muszę dać pauzę, bo normalnie przeszkadzają mi wszyscy. Ale dobra. Jak masz na imię, Wiktor? Przynajmniej jeden tutaj mm, nie przyznaje się do bycia kobietą. Czym się zajmujesz? Zobaczymy.
Jestem youtuberem.
<laughs> Jestem youtuberem. Jaki masz kanał na YouTubie?
K Komar, znasz go?
Kajko? To ty? To niemożliwe. Mówi, że Kajko. Kajko, to ty? To nie... Koty!
Ruchwilla Mauilus Zetak.
Dobra, widzę, że ten PiwDBot coś tak nie umie po polsku za bardzo, ale dobra. Chodzisz do jakiejś... Chodzisz do jakiejś szkoły? Jezus Maria, co się dzieje?
Kodi Dusko, Y Gimnasium Chodzini Dusko, Y Tile Kodu Gimnasium.
Ty jesteś uczniem, czy może nauczycielem? <laughs> Czemu? Dobra, nie.
Dimu.
Masz dziewczynę? Wiecie, to takie standardowe pytanie, co nie? Jeżeli chodzi o te boty i tak dalej.
Ni mam ch, Opaka.
Nie. Jesteś gejem?
Ni.
Przecież jesteś chłopakiem, a masz chłopaka, to to, to co to ma znaczyć? Tutaj słuchajcie...
Najar jestem Ltuksina.
Ja jestem dziewczyną, teraz słuchajcie, przyznaj się do bycia dziewczyną. Ja mm, nie wiem, co powiedzieć na ten temat, bo Iwi przyznaje się do bycia chłopakiem, BoyBot się przyznaje do bycia dziewczyną, PiwDBot przyznaje się do bycia dziewczyną, to w takim razie, słuchajcie, ja się zastanawiam, kto te boty w ogóle stworzył. Ja, chciał, ja bym chciał widzieć tego człowieka, który je stworzył. Kto cię stworzył? Może będzie wiedział w końcu, jeżeli chodzi o to. No mów!
Mojami, O, Tusel
Moja miłość do Przemka. No słuchajcie. A kim jest ten twój Przemek? Aż się boję. Jestem chłopakiem, a ty jesteś dziewczyną.
Jestem C H, Opakima Tigest, Zuxin, I'm Ami nineteen lat.
Nie, słuchaj, ja mam o dwadzieścia lat. Pomyliłeś mnie z kimś innym. <clears throat>
Rosmoria, M Tile Kozetob.
Ale powiedz, jak ci się układa w życiu? To jest strasznie ciekawe.
Jestem Zwick, M C H, Opakim.
Jestem zwykły, jestem zwykłym chłopakiem. Mhm. A masz dziewczynę? Powiedz, że tak. Powiedz, że tak.
Jesks nie L P O F R H B, D Meyer.
To u ciebie jeszcze są ferie? Mhm, to ja nie wiem, w jakim świecie ty...
Elko.
Czy u ciebie jeszcze są ferie? Odpowiadaj mi na te pytanie. No odpowiedz gościu mi, proszę cię, i będzie spokojnie. A ja, a ja ciebie bardziej.
A J C B Bard Siege.
Gdybyś miał dziecko, jakie imię dałbyś mu? Lub jej, nie wiem, zależnie co ty byś chciał tam, czy chłopaka, czy dziewczynkę. No mów! Aha, no to to wszystko poszło.
C Z, A E K R Jestem C H, Opakim.
Człowiek, człowiek, ja jest, może miało być człowieku, ja jestem chłopakiem. No ale co ty rodzisz? Jesteś dziewczyną? Mów mi, że tak, bo normalnie ja będę się bał teraz. Dobra, powiedz.
Dobra powiedz mi jestem Duxin, Atai.
Dobra, powiedzmy się, nie, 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 nie. Zdecyduj się, człowieku, czy jesteś kobietą, czy jesteś może facetem płci męskiej. No wiadomo, nie? <laughs> Dziewczyna.
Duxin.
<laughs> A jak masz na imię? I teraz słuchajcie, zmieni swoje imię, nie? Na pewno na bank. No jak masz na imię do jasnej, ciasnej?
Ani Pauim.
Ale nie, ty musisz mi to powiedzieć. Jak masz na imię? No i zobaczymy.
A Cosito.
Eee, czy wziąłeś już kiedyś ślub? Czy miałeś może rozwód? <laughs> Co to za pytanie w ogóle, nie? Jestem dziewczyną, człowieku.
Jestem Duxin, C Z, A E Quilimo, Na C Itamowi.
Czyli wychodzi na to, że jesteś po prostu transwestytą, tak? <laughs> No mów to.
Ni I jestem Duxinum pedalidotko.
Ja jestem dziewczyną. Pedale idi... Czekaj, co, co? Czy wy to widzicie? Nie, jestem dziewczyną, pedale idiotko. No jak on mnie może w taki sposób obrażać? No... Mm, mm, mm. Słuchaj, ktoś ciebie nauczył y, słowa pedał, idiota i tak dalej. Jak można do mnie w taki sposób mówić? Ja normalnie teraz jestem...
Ni.
Kto cię tego nauczył?
Zego.
Gówna psiego.
Tutaj, słuchajcie, wychodzi, co nasz kochany Styl Fabulos ee, nam proponuje. <laughs> Ale dobra, nieważne. Ee, Styl Fabulos. A kto to? <laughs> To moja dziewczyna.
To moja dziewczyna.
Dobra, słuchajcie, to zaczyna się być coraz gorsze. Kto stworzył was boty?
S K, D M Widzi.
Skąd mam wiedzieć? No ja nie wiem, skąd ty masz to wiedzieć. Dobra, jakie mu to pytanie zadać? E, do jakiej szkoły chodzisz? Nie wiem. Podstawowy, wcześniej mówił, że gimnazjum, no ja nie wiem.
Podstawowy.
O, czekajcie. Znasz Iwi? Nie, jak on powie, że...
Nagdzi jest.
Zna, znasz T V. Znasz Iwi? Ja nie mogę. Znasz Iwi.
W Jackim me, C I.
Dobra, teraz się spy-, spytam tak. Znasz może Bojbota?
Takta twojprzedupus.
Tak, to twój przydupas. Bojbot jest moim przydupasem? Czekajcie.
Takta twa.
Bojbot. Yy, Polski. Yy, podobno jesteś moim przydupasem.
Severu. Hi, im Boybot. Has gone to we.
A skąd to we... O nie, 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 tak być, słuchajcie, nie będzie. Yy, skąd o tym wiedziałeś?
Takoei, Znas Jackie, Kora.
Wpadł facet do kanału i koniec kawału. Ha, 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 bardzo śmieszne. Yy, facet do kanału.
Argord Lugi Smudney.
A, gawd długi i smutny. A, chodzi, chodzi o twojego strusia. Znaczy ptaszka, nie? Nieważne, nie, nie, nie wnikaj się, dobra.
Nimam Kofakamamszona.
Nie mam, nie mam chłopaka, mam Shona. Kim jest ten Sean? Jasny cholera, czemu oni pieprzą te boty znowu? Ej, słuchajcie, te odcinki z tych botów chyba nie będą bardzo długie, wiecie?
C Z, Awikim Tai.
Człowieku, ty. Dobra, dobra, ostatni temat rzucam i kończę, bo słuchajcie, tak prawdę mówiąc, nie mam ochoty nagrywać. Nie mam dzisiaj sił do tego bota. Dzisiaj jestem po kilku nagrywkach. Już na dzisiaj mi wystarczy. Ja jeszcze jutro muszę dokończyć swoje dzieło. <laughs> Dobra. Mm. W sumie to jesteś cim, bo, bo dobra, nie, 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 będę, nie będę tam na razie wchodził, ani nic. Zapytam się tak, znasz może Iwi? To wiesz, to jest twój bot. Don't nie, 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 nie.
Don't Kalmaja.
Znasz może Iwi? No posłuchaj. Znam Quick.
Znam quick, Ja tez ogladum.
Ja też go oglądam. Dobra. A mnie oglądasz?
Tuskads Nasmakase.
Czy mnie oglądasz? No, powiedz. Dobra.
Ailzego.
Czy mnie oglądasz na YouTubie, debilu? Nie wytrzymam. Jaki masz kanał?
Jackie Maskana.
Dobra, bo tutaj to będzie źle, źle mi powie na pewno, jeśli chodzi o to i dlatego mu tak.
Slicksnbedzi Smoim Klopakim.
Nie, przesadził teraz. Na koniec pozdrów moich widzów. Pozdrów moich widzów i będzie.
Koja, Yauterberg.
Kurde. Pozdrów moich widzów na sam koniec. Pozdrów moich widzów, no i będzie koniec, słuchaj.
Anagriwas, X D.
Kurde. Pozdrów moich widzów. Nie daruję mu tego. Poz... O, właśnie.
Pozdrowiam.
Macie pozdrowienia. Zasubskrybujesz mój kanał? <laughs> Powiedz, taki będzie koniec. Kurde, jak się nazywa.
Jack C. Nazywa.
E, nie twój interes. Słuchajcie, jeżeli wam się podobało, zostawicie łapki w górę, zostawiacie komentarze, dziesięć odcinkami wystarczy, jak niestety na razie na te boty.
C. Rio Jestem Twaj, Fanka.
<laughs> Zostawiajcie komentarze, jestem twoim fanem. On jest moją fanką, to wy teraz, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie e, jestem twoim fanem. Wszyscy napiszcie ten komentarz. Ja, jak nie będzie tego, jak będzie zero takich komentarzy, to was znajdę. Dobra, a tak na poważnie to zostawcie ten komentarz, jestem twoim fanem, będzie mi miło. Dam wam serduszko i też odpiszę, <laughs> jak zawsze. Także kto jeszcze też nie subskrybuje mojego kanału, kliknij się w czerwony magiczny przycisk do subskrypcji, który, który widzicie na dole. Jest taki przycisk magiczny. Subskrybuj, zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Do następnego. Do następnego Cimbota chyba. <laughs> Także do następnego odcinka, no i cześć.